Jeszcze raz, tym razem konkretniej. Ścianka o nazwie Złowieszczej Rozgrzewka XCO Wałbrzych, Puchar Polski. Dwie linie, prawa, lewa. To jest pierwsza część ścianki, łatwiejsza. Prawa linia bardziej wyboista. Ja jeżdżę tutaj środkiem. Tak właśnie ja jadę. I tutaj zjeżdżam na tą prawą linię. Aha. Tutaj jest trochę korzeni. I tutaj zjeżdżamy. Tu jest krótki podjeździk. Tak, trzeba się zmieścić w tych korzeniach, wiadomo. I teraz jak ja jadę. Ja jadę tędy, tędy i tutaj. Pokazuję. Tu, tu. Tutaj trzeba się złamać w prawo. Tak. I teraz tutaj ja na przykład staram się wejść pomiędzy te dwa korzenie. Tak. Ewentualnie tędy, ale raczej staram się pomiędzy te dwa wejść i wtedy tu niżej. Jak widzicie, z prawej strony jest otaśmowane, więc tamta linia jest nieaktualna. Trzeba jechać z naszej lewej strony drzewa. No i teraz co? <clears throat> Kierujemy się na to drzewo najlepiej. Teraz tak. Tutaj jest taka, to co tu widzicie, ten metr jest trochę bardziej płaski. Teoretycznie można tu trochę wyhamować. Można też się zatrzymać niechcący, więc dobrze mieć dobrą stójkę, jak ktoś tutaj wytraci prędkość. Lepiej jechać oczywiście na prędkości, ale ryzyko jest większe. <clears throat> I teraz fajnie jest pojechać tędy, ale jak ktoś potrafi, to i tędy można. Tędy jest mniej wygodnie, ale też się da. Tu jest dosyć ciasno, ale się da. Przy czym widzicie, kąt jest inny niż tutaj. Przy czym ten kąt nie jest taki zły wbrew pozorom, bo to się da tam skręcić, nawet zrywem tylnym hamulcem polecieć. O, zobaczycie, jak ktoś tu zjeżdża. Aha, widzicie, bardzo, bardzo ładnie. Także jeszcze raz. Trzy korzenie jak taki kurzy pazur. Czyli tędy, tędy, tędy trudniej, tędy mniej opłacalnie, ale też się da.
No, tutaj bardzo na wprost było wiadomo.
No i dobrze.
Słyszałem, że rozważane jest to, żeby amatorzy mieli tego nie jechać. Także jak ktoś będzie widział sędziów, proszę o tym mówić, bo chciałbym, żeby amatorzy to jechali. Nie po to ćwiczyłem ścianki na Pomorzu, nie po to oglądałem to w necie i spędziłem dzisiaj tutaj na tej samej ściance z 2,5 godziny.
Wideo rejestracja dla ziomali z Pomorza?
Słucham?
Z Pomorza czy skąd?
Z Pomorza. O, tutaj mamy weterana. Widzicie, łatwo, łatwo jest się uszkodzić tu naprawdę. No. No, więc no kurczę, trzeba się starać o to, żeby ta ścianka była również dla amatorów, tak? Amator to jest po prostu zawodnik bez licencji, tak? I